Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego w tym roku świętuje swój jubileusz. 10 grudnia odbyła się uroczysta gala podsumowująca 30 lat służby polskim rolnikom. Wydarzenie odbywało się pod patronatem honorowym prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy.
Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, która funkcjonuje już 30 lat, oczywiście cieszy się ogromnym zaufaniem rolników. Myślę, że jest to zasługa kasy, ale też przede wszystkim jej pracowników, którzy przez te wszystkie lata dają poczucie bezpieczeństwa, zarówno tym, którzy wpłacają składki, a więc rolników aktywnych, jak i przede wszystkim, myślę, tym, którzy już nie są aktywni, którzy korzystają ze świadczeń kasy w postaci emerytur. No i Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego właśnie takim bezpieczeństwo rolnikom daje.
W jubileuszowej konferencji, poza liczną reprezentacją przedstawicieli Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, z prezes KRUS dr Aleksandrą Hadzik oraz zastępcą prezesa KRUS Moniką Rzepecką na czele, wzięło udział wielu zaproszonych gości. Wiceprezes Rady Ministrów, minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta RP Andrzej Dera, a także wielu przedstawicieli polskich i europejskich instytucji związanych z rolnictwem. Odtworzono także nagranie z gratulacjami przesłane przez komisarza Unii Europejskiej do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego. Ważnym punktem uroczystości było wręczenie odznaczeń państwowych pracownikom KRUS, krzyży zasługi oraz medali za długoletnią służbę, nadanych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Podczas konferencji odbyły się dwa panele dyskusyjne. Pierwszy z nich, Zmiany w systemie ubezpieczenia społecznego rolników, moderowany przez profesora Mariana Podstawkę, dyrektora Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej, członka Rady do Spraw Rolnictwa przy prezydencie RP. Drugi z paneli, Zachowanie odrębnego systemu ubezpieczenia społecznego rolników, miał charakter międzynarodowy i prowadził go dr Erich Koch, dyrektor pionu do spraw administracji i komunikacji SVLFG.
Chcemy też pokazać w panelu, jak kompleksową obsługę, jak dużo zadań ma Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, ponieważ nie tylko wypłacamy świadczenia emerytalno-rentowe, nie tylko wypłacamy świadczenia chorobowe, wypadkowe i macierzyńskie, ale również Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego prowadzi na szeroką skalę działania prewencyjne, czyli zapobiega wypadkom, kształci, edukuje i na przestrzeni tych 30 lat, jak dzisiaj w pierwszej części naszych wystąpień było pokazane, Doprowadziliśmy działaniami naszych pracowników poprzez różnego rodzaju działania, bo to są i konkursy, i różnego rodzaju quizy, i angażujące dzieci, młodzież. Doprowadziliśmy do spadku wypadkowości aż 80%, więc jest to bardzo duże osiągnięcie.
Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego powstała w 1991 roku jako odpowiedź na potrzeby polskiego rolnictwa, stając się zgodnie z ustawą o ubezpieczeniu społecznym rolników gwarantem zabezpieczenia społecznego, ale również systemem świadczeń wspierającym rolniczą codzienność.
Wprowadzenie w 1991 roku systemu zabezpieczenia społecznego było jakimś gestem sprawiedliwości dziejowej, bo przecież rolnicy wcześniej nie mieli żadnego zabezpieczenia. Były deputaty, nie zawsze obdarowani dzieci się chciały z tego obowiązku wywiązywać, czasami nie było ich na tym stać, były konflikty. Ta emerytura, chociaż może niewysoka, jest absolutnie milowym krokiem i trzeba to bardzo jednoznacznie podkreślać. Trzeba myśleć o zmianie modyfikacji całego systemu zabezpieczenia. W dużym skrócie zróżnicowanie składek w stosunku do możliwości rolnika, jego chęci i oczekiwań, a co za tym idzie, zróżnicowanie również świadczeń, które są później wypłacane czy w postaci emerytur, czy rent, czy innych świadczeń, które KRUS realizuje.
30 lat KRUS-u rolnicy oceniają bardzo pozytywnie, bo powstała instytucja, która daje im godziwą, może nie taką jakby chcieli, może jeszcze by chcieli większą dzisiaj realnie biorąc, ale daje im wiadomą emeryturę, świadczenie, które jest pewne, które mają po 25 latach opłacania składki, mają gwarantowaną emeryturę. Oprócz tego mają jeszcze parę świadczeń, które często są także przez nich wykorzystywane, jak możliwość korzystania z sanatoriów KRUS-u, z tej takiej rehabilitacji. Mają możliwość również korzystania ze świadczeń zdrowotnych różnych.
Działania kasy ciągle ewoluują i dostosowywane są do nowych okoliczności, z jakimi muszą zmierzyć się rolnicy.
Kasa przez 30 lat zmienia się, dostosowuje się do potrzeb każdego rolnika, do potrzeb indywidualnych, grupowych. Przez pryzmat czasu, kiedy ja mam ten zaszczyt kierowania kasą, tak jak powiedziałam, ona się zmienia, ona się dostosowuje przez szereg różnego rodzaju świadczeń, nie tylko z zakresu emerytalno-rentowego, ale na przykład ostatni czas pandemii pokazał także, że dedykowaliśmy naszym beneficjentom różnego rodzaju świadczenia z zakresu potrzeb w czasie pandemii, co też zrównało naszych ubezpieczonych z osobami ubezpieczonymi w systemie powszechnym, czyli różnego rodzaju zasiłki dla osób opiekującymi się dziećmi, zasiłek z tytułu przebywania na kwarantannie. Te wszystkie świadczenia też kasa wypłacała naszym ubezpieczonym.
Ważnym zadaniem kasy również jest dbanie o bezpieczeństwo, o zapobieganie wypadkom i tutaj Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego Organizując wiele konkursów na temat bezpieczeństwa, osiągnęła ogromne sukcesy. Wypadkowość spadła o 80%, a więc jest to bardzo duży sukces. Myślę, że jest to wielka zasługa kasy, że wielu rolników uniknęło tych wypadków, ale kasa systematycznie, rokrocznie prowadzi konkursy na temat bezpiecznego gospodarstwa, propaguje również bezpieczną pracę przy maszynach, na polach. Myślę, że to jest te efekty, spadek wypadkowości jest to ogromny efekt pracy Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego.
Będziemy zmierzać do naszego celu wizji zero, czyli do zera wypadków i zera chorób zawodowych. Ja jestem usatysfakcjonowana każdą liczbą, która jest mniejsza niż poprzednia, jeżeli chodzi o te zdarzenia, ale oczywiście nie będziemy zasiadać na laurach, będziemy nadal naszą pracę prowadzić tak, aby być może ten cel się spełnił. Wierzymy w to.